Cześć, nazywam się Łukasz Pasoń, jestem instruktorem gry na zestawie perkusyjnym w Miejskim Domu Kultury w Blachowni. Z racji obecnej sytuacji musimy sobie radzić online, ale jakoś przeżyjemy. Zaczniemy może od podstaw. Poprowadzimy całą serię takich lekcji i pokażę, jak w ogóle zacząć grę na perkusji, jak się do tego zabrać, jak sukcesywnie rozwijać swoją technikę. <clears throat> Najważniejszym elementem, który trzeba nabyć oprócz pałek perkusyjnych, jest metronom. Jest to urządzenie, które nam wystukuje rytm i które uczy nas grania równo przede wszystkim, bo to jest podstawa. Perkusista i basista, tutaj mamy właśnie gitarę basową, czterostrunową, charakterystyczną. Odpowiedzialni są przede wszystkim za trzymanie rytmu, co stanowi podstawę do y, gry dla, y, dla reszty zespołu, dla klawiszowca, dla gitarzysty, dla wokalisty jest też jak najbardziej. Metronom może być prosty. Ja tutaj może podejdę, pokażę coś takiego. Grunt, żeby był niezawodny. Druga sprawa, dobór pałek. Dobieramy sobie pałki do swoich możliwości i do siły swoich rąk. Wiadomo, im ktoś jest młodszy, tym pałki muszą być cieńsze. Ktoś ma silniejsze ręce, kupuje pałki grubsze. To trzeba wypróbować, wziąć sobie najlepiej w sklepie muzycznym, kilka razy machnąć, czy uderzyć na przykład o w ten sposób na kolana. I od tego zaczynamy. I mając metronom i pałeczki, zaczynamy naukę gry na werblu, bo to jest podstawowy instrument w całym zestawie. Werblo. Na nim się ćwiczy technikę, na nim się wyrabia wytrzymałość, siłę rąk. Dopiero później zaczynamy grać na całym zestawie. I podstawowe uderzenia w grze na wszystkich instrumentach perkusyjnych to są jedynki. Czyli uderzamy na przemian. Prawa ręka, lewa ręka, prawa, lewa. Zaczynamy powoli, dokładnie i równiutko. Początkowo bez metronomu, docelowo dołączymy sobie metronom. I to wygląda tak. Jeśli już opanujemy, podkręcamy trochę tempo. I przy takim tempie mniej więcej spróbujemy sobie już zagrać z metronomem. Odpalamy tempo, powiedzmy sześćdziesiąt uderzeń na minutę. Ja tutaj sobie nastawię, może o. I do tego metronomu spróbujemy sobie zagrać równo.
Jeżeli już nam wszystko ok, wychodzi, zaczynamy liczyć, bo to też jest dosyć ważna kwestia. Musimy liczyć dokładnie to, co nam wystukuje metronom. I pamiętamy, że metronom nam wystukuje ćwierć nuty. To są podstawowe wartości rytmiczne. I przy nauce gry ćwierć nut liczymy sobie głośno. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Początkowo od prawej ręki, później to samo ćwiczymy od ręki lewej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I doprowadzamy to do tempa mniej więcej sto dwadzieścia. Jeżeli już dojdziemy do tempa sto dwadzieścia, z powrotem wracamy do sześćdziesięciu i gramy kolejne wartości rytmiczne, czyli ósemki. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Zaczynamy na raz, kończymy na raz i też stopniowo podkręcamy sobie tempo w miarę naszych możliwości. Należy pamiętać, że najważniejsza jest tutaj dokładność, luz w grze, nie spinamy się, nie próbujemy grać na siłę szybko, bo to tylko wydłuży proces nauki. Kolejnym etapem są już szesnastki i to są takie wartości, które gra się na co dzień. Na jedną ćwierć nutę tych szesnastek mamy już cztery. Dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz. Każde ćwiczenie w danym tempie powinno trwać mniej więcej dwie trzy minuty, tak żeby się poczuć swobodnie. Dopiero wtedy możemy podkręcać tempo. Nigdy wcześniej. Dzięki.